Kto tam? Pucha. Czy wiecie, co to było? I owszem, na pewno wiecie, co to było. To był katalizator. W tym wypadku akurat był pusty. Tak już kupiłem. I tak zostawiłem, bo co z nim zrobić? Wiecie, jest taki szum na temat katalizatorów. Kradną, wycinają. I wiecie, co wam powiem? Winne ku temu są głównie w 70-80% media. To zdecydowanie, bo w każdym praktycznie programie, w każdych nowościach zawsze coś jest o kradzieży katalizatorów.
Jastrzębska policja namierzyła 31-latka podejrzewanego o kradzieże katalizatorów samochodów pozostawionych na parkingach w mieście.
Nagminna praktyka wycinania katalizatorów w samochodach.
I owszem, są coś warte. I owszem, przy samochodzie za 1000, 1200, 500 zł to się oczywiście opłaca. Ale na media nie wpłynę. Za to mogę na was, widzów, wpłynąć, na moich kupujących samochody, przyszłych, niedoszłych klientów też mogę wpłynąć. Ludzie, jeżeli wy dzwonicie po samochód i jedyne co pytacie to, czy jest katalizator, jeżeli ktoś odpowie, że nie ma, to po prostu się rozłączacie.
Auto posiada katalizator?
A tam katalizator jest?
No, tak.
Powiem pan, i katalizatory są usunięte, czy są?
Taki ja, który na przykład nie wie, co to jest katalizator, sprzedaje samochód, bo chce go sprzedać, a wy wyłazicie z tym, czy jest kat. Wiecie co? I każdemu człowiekowi. Jaka cena ostateczna, bez żadnego pytania o samochód, bez niczego, jaka cena ostateczna, jak ja odpisuję, że na miejscu, to jedyne pytanie również idzie, czy ma kata. Ludzie, jeżeli chcecie podkradać te katalizatory, chcecie je wycinać, wycinajcie, ale błagam was, nie rozpisujcie tak. Ludziom zaświeca się lampka, rozumiecie? Jeżeli wszyscy pytają się o katalizatory, to znaczy, że coś w tym jest, znaczy, że coś ono jest warte. A jeżeli jest coś warte, to czemu nie ja mam na tym skorzystać, a jakieś małoletnie hachmenty albo jakieś stare, że tak powiem, pierdziele handlarze? Czemu? Przedwczoraj dzwonią do mnie takie dzieciaki, naprawdę dzieciaki, dzieciaki, które, powiem szczerze, jakby ktoś mnie zapytał, bym powiedział, że nawet prawo jazdy nie mają. Ja zdałem dopiero prawo jazdy, chcę samochód sobie na dojazdy na miesiąc, dwa, pół roku. Czy ma katalizator?
Mówię, ma katalizator, bo może jednak po prostu usłyszał, że bał się przegląd czy coś. Ma, i owszem, zamiennik, ale miał. Przyjeżdża. A ja akurat w tym momencie, jak on przyjechał, poszedłem do sklepu, a telefon leżał w garażu. On do mnie dzwoni i mówi.
A ja tutaj już czekam z pół godziny w tym samochodzie.
No nie z pół godziny, bo ja z 10 minut temu dopiero do sklepu wyszedłem. Żadne pół godziny.
No to ile? 20 na pewno. Dawaj, dawaj. My oglądali.
A chwila, chwila. Ja w sklepie byłem tylko 10 minut, przed wyjściem jakoś nikt nie dzwonił. I tutaj patrzę na godzinę, na czas. Kurczę, to zaledwie 11 minut. W każdym razie jedyne co, to zobaczyli kata. Mówił pan, że jest katalizator. Jest, ale zamiennik. Ale nie ma katalizatora. No wiadomo. Ja mówię swoje, bo jest katalizator zamiennik, a on swoje, bo katalizator, którego nie sprzedał. Dlatego błagam wam, nie róbcie takich rzeczy. Nie dzwońcie, nie pytajcie z miejsca, czy jest katalizator. Jeżeli nawet chcecie, to co wcześniej nie lubiłem takich pytań, czy pan kupuje, sprzedaje, długo pan ma ten samochód, okej, to jeszcze taka rzecz, że komuś może i faktycznie zależy na tym. No ale wprost mówić o katalizatorze nie jest fajne. Tak jak mówię, sami sobie szkodzicie, bo przez tak jak wy, każdy będzie wiedział i każdy będzie wycinał i za rok, półtorej po prostu katalizatorów nie będzie. A jak będziecie chcieli kupić samochód dla siebie już, a nie nazbieracie nie wiadomo ile na nowe auto z salonu, bo wierzcie mi, i sprowadzane samochody, świeżo sprowadzane samochody, gdzie Niemiec, ja osobiście widziałem, że w Niemczech jeszcze ten samochód katalizator posiadał, to bardzo renomowana firma, która sprowadza samochody, bardzo, naprawdę bardzo renomowana firma. Do Polski wprowadziła samochód już bez niego. No, zamiennikiem dokładnie rzecz biorąc oczywiście. To by było tyle mojego krótkiego wywodu na temat katalizatorów. Czy to jest dobry interes? Oczywiście, na jednorazowy strzał czy dwa jest super. Jeżeli masz na tym, ma polegać twój, powiedzmy, zarobek, nie. I proszę, nie rób tego. Zapraszam na mojego Facebooka oraz Instagrama Znudzony Handlarz. Zapraszam do subskrypcji, stawiajcie łapki w górę. Dzięki, cześć i pa pa.